86 lat temu wybuchła najstraszliwsza wojna w dziejach ludzkości. Polska broniła się od 1 września 1939 roku przez ponad miesiąc. Ostatnie 3 tygodnie walczyła na dwa fronty, również najechana od wschodu przez Związek Sowiecki. Pomimo podpisanych sojuszów, pomoc, do której zobowiązali się nasi alianci, na którą tak czekali obrońcy walczący, nie nadeszła. Szanowni Państwo, jak co roku w godzinę wybuchu II wojny światowej spotykamy się na terenie Międzynarodowego Cmentarza Wojennego w Stargardzie. To wyjątkowe miejsce, jedno z najważniejszych miejsc pamięci na Pomorzu Zachodnim. Miejsce pochówku blisko 5 tysięcy żołnierzy wielu armii, uczestników I i II wojny światowej. To właśnie na tym cmentarzu znajduje się 61 mogił obrońców ojczyzny z 1939 roku.
To niezwykle ważne, żebyśmy tu na Międzynarodowym Cmentarzu Wojennym w Stargardzie, żebyśmy w całej Polsce oddali dziś hołd ofiarom II wojny światowej i żebyśmy im całym sercem podziękowali. Podziękowali za ich determinację, za ich siłę przetrwania, za podejmowanie każdej, nawet tragicznej walki. Patrząc dziś na naszą niepodległą ojczyznę, wiemy, że cała ta ofiara nie poszła na marne. Dzięki temu poświęceniu żyjemy w kraju suwerennym.
Chwała bohaterom!
Nigdy więcej wojny, wieczna pamięć ofiarom II wojny światowej, cześć i chwała obrońcom Rzeczypospolitej.